Przyjęte przez Polskę ambitne cele klimatyczne w zakresie redukcji emisji gazów cieplarnianych wymagają głębokiej transformacji energetycznej kraju w oparciu o dekarbonizację gospodarki. Działanie to będzie wymagać dekarbonizacji nie tylko sfery wytwarzania energii elektrycznej, ale również wszystkich sfer gospodarczych: transport, ciepłownictwo, przemysł. Aby to osiągnąć, szacuje się, że będzie konieczne ponad trzykrotne zwiększenie produkcji energii elektrycznej do roku 2050. Stawia to potężne wyzwania przed operatorem systemu przesyłowego, ale i przed operatorami systemów dystrybucyjnych, którzy będą musieli przyłączać coraz więcej instalacji OZE oraz sprostać zwiększonemu zużyciu energii elektrycznej. Trzy główne wyzwania to konieczność zwiększenia mocy przyłączeniowych, regulacja parametrów energii elektrycznej, czyli regulacja napięcia i regulacja energii biernej wprowadzanej do sieci oraz zwiększenie efektywności energetycznej poprzez uruchomienie rynku usług elastyczności. O tych wyzwaniach będziemy dyskutować na konferencji EuroPOWER na panelu pod tytułem Wyzwania i strategie rozwoju sieci dystrybucyjnych w Polsce, który odbędzie się 8 listopada w Warszawie.